Święta Kingo, patronko cierpiących, błagam Cię, chroń mnie i moich bliskich przed wszelkimi chorobami. Niech Twoje wstawiennictwo uchroni nasze ciała przed bólem, a nasze serca przed rozpaczą. Matko miłosierdzia i pokory, uproś dla nas łaskę zdrowia, abyśmy mogli służyć Bogu w radości i pokoju. Niech żadne zło nie dotknie naszego domu. Niech Twoje błogosławieństwo wypełni każdy jego kąt. Panie, Ty, który jesteś lekarzem dusz i ciał, przez wstawiennictwo świętej Kingi proszę Cię dziś. Dotknij mojego życia swoją uzdrawiającą mocą. Zabierz choroby, które odbierają mi siłę. Ulecz serce zranione lękiem i zmartwieniem. Daj mi nową nadzieję, tę, która rodzi się tylko z wiary. Święta Kingo, przytul w swoje dłonie wszystkie chore dzieci, te, które leżą w szpitalach, te, które cierpią w domach i te, o których nikt nie pamięta. Niech każdy z nich poczuje Twoją obecność i miłość Boga. Proszę Cię również o zdrowie dla moich dzieci, aby ich serca były pełne radości, aby ich ciała były silne i odporne.